Cześć!
Dzień dobry.
Witamy się.
Witamy się dzisiaj z miejscowości Banica w Beskidzie Niskim, a dokładnie z dzwonnicy
Tak.
e, przy cerkwi świętego Kosmy i Damiana w Banicy. Skąd będziemy ruszać e, przez znane nam dobrze wioski, takie jak e, Brunary, Śnietnica e, i mamy zamiar dzisiaj dotrzeć do Kamiannej.
Śnietnica, Florynka. Do pasieki brać.
E, tak, miejscowości znanej z tego, że tam produkują i sprzedają miody. E, mamy zamiar tam poczynić zakupy. Aga bardzo lubi bloki, tak? Jak to się nazywa?
Blok miodowy.
Blok miodowy, ja lubię ciasteczka, więc jest okazja, żeby się tam po prostu przejechać.
Tak, zapraszamy na wycieczkę z nami. Cerkiew w remoncie.
O.
Dobrze powiedziałam?
Tak.
To chodź się napijemy.
A, no.
Opijemy, nie? Są sprawy, są sytuacje.
Ten remont.
To pod ten remont. Wszystkie gniazda bocianie puste.
No, wcześnie trochę w tym roku, nie?
Ze dwa tygodnie wcześniej poleciały. Uwaga, nawigacja samochodowa wprowadza w błąd. Uważajcie, kierowcy.
Ola, opowiedz, co tutaj odkryłyśmy.
Odkryliśmy tutaj po pięćdziesięciu razach jeżdżenia w tą i z powrotem bardzo ciekawy mural.
Tak? Bardzo.
Przedstawia y, namalowaną z tej fotografii rodzinę Romaniaków i Łuczkowców. Y, to byli Łemkowie z Florynki. No jak większość albo prawie wszyscy Łemkowie y, z tych okolic zostali w akcji Wisła stąd wygnani.
A ten mural wygląda tak. A tutaj jest y, nasze koleżeństwo. Koleżanki, koledzy, kozy, ko, kozy i kozłowie. Oraz nasze koleżanki drobiary. Prawda? Cześć, drobiary. Jak tam?
Ale mało dzisiaj. Nie ma indyków.
Co tam, drobiary? No. One są strasznie zawsze rozmowne, nie, drobiary? Gąski, gąski do domu. Strasznie przeklinają, przepraszamy. No, nara. Następna kapliczka przydomowa. Bardzo tutaj mieszkańcy dbają o takie miejsca. Zdobią kwiatami, a nowe domy jak budują, to budują też nowe przydomowe kapliczki. No niestety tutaj kawałek musimy wyjechać na główną drogę, żeby dostać się do Kamiannej. Zaraz zobaczę na liczniku i powiem, jak długo się jedzie tą główną. Strasznie nie lubię jeździć głównymi drogami. Smród, hałas, duży ruch i niebezpiecznie. Ola, co tak zwolniłaś? Aha. Jest już znak informujący o skręcie do Kamiannej w prawo. I zaraz kawałeczek za znakiem przed sklepem Żabka skręcamy już na Kamianną. No i wyszło nam, że po tej głównej drodze jest dokładnie trzy kilometry. A teraz już sobie jedziemy taką wewnętrzną, bardzo fajną, tylko cały czas pod górkę drogą do Kamiannej. Masz, Ola, łańcuchy, bo tu obowiązek jest.
Aha, to tylko jak jest śnieg, tak? Aha, bo ja już chciałam zakładać. Ale tutaj jadąc jest naprawdę bardzo przyjemnie, bo właściwie jest bez ruchu, można powiedzieć. Jest bezruch. Za to są bardzo fajne widoki. Ola dogoniła jakiegoś rowerzystę. Chyba przyczajkę robi, żeby go wyprzedzić. Pan się chyba lekko zestresował. I od tego skrętu na Kamianną w Polanach do znaku, do którego się właśnie zbliżam, jest około trzech kilometrów. I jesteśmy w centralnej części Kamiannej, gdzie jest sklep miodowy, dom pszczelarza
I fontanna działająca dziś.
i dziś działająca fontanna, która wygląda tak. No a tutaj mamy już cerkiew i pasiekę Brać. Skansen pszczelarski.
Wjechać tu?
Tak?
O, ty w mordę. To się nie spodziewałam. Tylko tak udajesz.
A nieraz tak.
Tylko tak udajesz, że nie masz siły.
No nieraz trochę tam <laughs> pościemniam sobie.
No.
No ale przy kościele to nie wypada, nie?
A, właśnie.
No, ściemniać. No to wjechałam. No a tutaj mamy taki skansenik. Zaraz Ola drapnie kamerę i trochę pokażę, jak on wygląda.
Ola to idzie zaraz do kawiarni miodowej na kawkę i ciasteczko miodowe.
Do W, a ja na blok miodowy. Jest tam kto?
Dzień dobry, czy zastałam pszczółkę?
Zzzz.
Kręci się. Ten przerażający.
I jak to powiedział właśnie przed chwilą pan, tam pani opowiada, że cuda na kiju. Ola, cuda na kiju tu są.
Na kiju miodowym. Zobacz, jak ładnie cerkiewka z drugiej strony wygląda.
No widzę właśnie.
No, te ule, mimo że są niektóre takie fikuśne, są czynne. Tutaj już raczej tylko z daleka popatrzeć. Ten fajny, takie z pnia drzewa. Tutaj ala domki. A pszczoły grasują. Robią pyszny miodek. O, a tutaj jest sklepik i można sobie pokupować pyszne miodowe produkty. No, tutaj w sklepie jest taki ul pokazowy. Można zobaczyć, jak pracują pszczoły. O, tutaj jest królowa z takim numerkiem siedemdziesiąt dziewięć. O, tutaj. Z tym żółtym znaczkiem, kropeczką. No i można sobie tutaj kupić przeróżne miodowe wyroby. A tu jest taka kawiarenka. A tutaj w kawiarni pan właściciel powiedział, że dla wszystkich cyklistów jest taki poczęstunek i można sobie spróbować takiego świeżego miodku z wafelkiem i kupić takie, które ja polecam, bloki miodowe. I tu sobie urządziłyśmy taką ala gościnkę, prawda?
Gościnkę mamy, tak.
Mhm.
Ciasteczka jemy.
A ciasteczka jemy, jemy.
Bloki zakupione.
Bloki mamy, kawusia, kawusia, pani serwisowa.
Kawusia. Mm.
Mhm.
Chcesz gryza?
No pewnie się pytasz. A my już z górki, fajny chłodek.
No i niestety teraz trzy kilometry główną drogą. Pani, ja już nie mam paliwa, a stacja pani nieczynna jest. Ja nie wiem, ja mam rezerwę, czy ja dojadę. O, jeszcze są bociany. Ja nie wiem, stanę, bo nie wiem, czy widać. Jeszcze nie wszystkie odleciały, o.
Ostatnie boćki w tym sezonie.
Ja nie wiem, czy widać. Boćki!
Dzień dobry.
Boćki jeszcze nie odlatuje, ta?
Weź się zachowuj, bo ludzie ci dzień dobry mówią, bo się ciebie boją. <laughs>
Boćki, boćki, bo już część poleciała. Wy w innej partii, tak?
Tak, to nie ten turnus.
Nie ten turnus? O! Trzymaj ta się, tam w Afryce! Boćki! A jeszcze tu wjedziemy do takiej cerkwi i kościółka pokażemy.
Otóż tutaj mamy dwa obiekty sakralne.
Tak.
Jest cerkiew i jest...
Świeży i starszy.
Pod, pod jakim wezwaniem jest to?
O, pani tutaj nam usłużyła informacją. Cerkwie w Śnietnicy.
Świętego Dymitra jest ta stara cerkiew.
Pani nam otworzyła kościółek, więc pozwolimy sobie zajrzeć.
No i co? Dojechałyśmy z powrotem do Banicy.
Tak, żegnamy się pod cerkiewką, tu gdzie zaczynałyśmy naszą dzisiejszą przejażdżkę. Fajna to była przejażdżka.
Bardzo udane zakupy.
Niewymagająca. O, zakupy udane, cały bagażnik Agi wypakowany blokami i ciasteczkami miodowymi.
Musimy, tak, musimy cicho mówić, bo się dowiedziałyśmy, że dzisiaj jest środa, dzień maryjny i za chwilę odbędzie się.
Będzie co jeść. A? Jest msza.
Tak jest.
Także szybciutko żegnamy się.
Bo nadciągają nowi wierni.
E, tak.
Dobrze.
E, I co?
Do następnego.
Polecamy taką przejażdżkę, bo zaczęłam mówić, że jest niewymagająca, łatwiutka jak na górskie warunki, to naprawdę prawie że po prostym, tam nie ma o czym mówić, jeśli chodzi o te drobne podjazdy.
Tak.
I co? Pozdrawiamy wszystkich, którzy dzisiaj byli w Kamiannej może,
Tak, albo w Banicy.
albo we Florynce chociażby byli i pracowali na przykład.
Albo nigdzie nie byli. No. Pozdrawiamy.
Do następnego.
Bye.
Bye!